Ekipa Tony'ego Beatsa, Indian River.
I'm happy with the wash plant moved. Wash plant still in one piece, good to wash.
Jestem zadowolony z przenosin maszyny, bo jest w jednym kawałku.
We do want to keep sluicing because right now there's only one plant going out of three.
Musimy przesiewać, bo z trzech maszyn pracuje tylko jedna. Kuzyn Mike z powodzeniem przeniósł i uruchomił jedyny działający przesiewacz Sluice Lota.
I like working for Tony.
Lubię pracować dla Tony'ego, bo wiem, czego się spodziewać.
You know what you get, you know what you have. And those last 40 years, he did a lot of hard work and he built up this whole mine from nothing.
40 lat ciężko pracował i zbudował firmę od zera.
So yeah, that's pretty impressive.
There's lots of advantages to moving sluice lot, you know.
Nowe umiejscowienie maszyny jest dobre, bo wywrotki mają krótszą drogę.
It's a shorter distance for the rock trucks. We're just trying to be as efficient as possible.
Staramy się być jak najefektywniejsi.
I'm sitting in the back here with an excavator to feed the plant, and hopefully she's nice and rich for us.
Ja zajmuję się zasilaniem maszyny.
Oh, this thing sounds like
Coś się stało.
Oh, what the? Uh-oh, uh-oh.
Czemu on biegnie?
Why is Michael running?
shut it up. Screen deck's making a terrible noise.
Wyłączę maszynę. Z sita dobiegł jakiś niepokojący hałas.
You can't run it like this, it will destroy itself. So, you got a big piece of metal here that's supposed to be in here.
Widzę spory kawał metalu, a powinien być tu, gdzie zieje dziura.
Now we got a huge gap instead. So looks like it started wearing here in the middle, and then because of the vibration, it just broke the whole impact plate.
Wyrobił się po środku i odpadł. Nie możemy tak pracować, bo zniszczymy dolne sito.
We can't run without it because it's gonna just destroy the bottom deck. You can see there actually, there's huge rocks on the bottom screens.
Już na dolnych widać duże kamienie. Są dostosowane do takich, które przejdą przez wyższe.
And those bottom screens are only made for the rocks that fit through these little holes that are what, 2 by 2 inch.
Ale spójrzcie.
Now there's a big rock like this on those bottom screens. It's not good.
Nie jest dobrze. Duży kamień zniszczył płytę ochronną pierwszego sita. Kuzyn Mike musi szybko naprawić usterkę.
You gotta be kidding me.
To jakieś kpiny.
Wait!
Co się stało?
So what happened?
Co jest?
Those big rocks, they did some damage.
Duże kamienie uszkodziły sito.
Broke the whole impact plate, and there's a big rocks on those bottom screens.
Płyta ochronna jest zniszczona.
If people would have paid attention to the rock, then this don't happen.
Gdyby ludzie uważnie pracowali, nie byłoby takich kłopotów.
Now it's going to be down. We have enough problems without creating some because of neglect, especially if it's going to cost you 100 or better grand a day.
Teraz czeka nas przestój, jakbyśmy nie mieli więcej na głowie. To strata 100 tysięcy dziennie.
You know, no, there's nothing funny about it, right?
To nic zabawnego.
Figure something out, get it going as soon as we can.
Musimy szybko coś wymyślić.
We need to get it going now, so let's get on it.
Bierz się do pracy.
All right. Idiots.
Idioci.
The minute I leave Indian River, it slows down like
Praca zamiera, kiedy wyjeżdżam.
So we just got to take the whole thing out and build a new one a little bit stronger.
Trzeba wyciągnąć cały element i zamontować odporniejszy.
Put that back in and then be back to sluicing.
Wtedy wrócimy do pracy. Zniszczona płyta ochronna została zdemontowana. Mike zespawał ze sobą dwie dwucentymetrowe blachy i tak powstała nowa, odporniejsza osłona.
This year is big for me. This is the first year I'm in this position, and I always like to do a good job, but especially now because I want to show Tony that I can do the job.
To ważny rok, bo dostałem awans. Lubię porządnie pracować, zwłaszcza teraz, bo chcę pokazać Toniemu, że dobrze się spisuje. Przestój trwał ledwie 2 godziny i Sluicylot wrócił do pracy.
it's all good.
Jestem zadowolony.
Did a pretty quick fix.
Naprawa udała się błyskawicznie.
Very hard to find people that you can have managing the equipment.
Trudno o ludzi, którzy potrafią obchodzić się ze sprzętem.
Mike is very good at that.
Mike świetnie sobie radzi.
He did a very good job to get it fixed up.
I mówię o tym głośno, bo na to zasłużył.
I mean, you always got to give credit where credit is due.
So if Tony's happy, I'm happy, and let's catch some gold and make it to our 5,000 ounce gold.
Tony jest zadowolony, ja też. Szukajmy złota. Mamy 5000 do wydobycia.